Hejo!
Ty patrz, przyjechał autobus ze szkoły.
O, genialne! Autobus pełen dzieciaków do żądlenia.
<laughs>
<laughs>
Zakolegowaliście się już z pszczółkami?
Pszczółki! A wy tu niby czego, co?
Ej, może się za nami stęsknili?
Oj, przestań, bo jeszcze się wzruszę. A żądłem chcecie?
A żądłem chcecie?
Ugh.
Mydło jest pyszne!
Co jest? Żądlenie nie działa?
Ale jak to żądlenie nie działa?
Bo źle żądlisz.
A ty co się czepiasz?
Bo twoje żądło jest małe i miękkie.
Ciekawe, skąd to wiesz?
Nie damy rady!